Z Rzeczycy Mokrej zaprosili na obchody Święta Ludowego. Z oferty skorzystała całkiem pokaźna liczba osób. Zgodnie z tradycją świętowanie rozpoczęło się od polowej mszy świętej odprawionej na placu przy remizie w Rzeczycy Mokrej.
Od 120 lat święta ludowe są organizowane. Jesteśmy wierni naszej tradycji, którą rozpoczęli nasi przodkowie.
Zawsze w dzień Zesłania Ducha Świętego Polskie Stronnictwo Ludowe organizuje tak bogato i tak pięknie i tak urokliwie, przynajmniej w dobrej i miłej atmosferze, Zielone Świątki. To jest zespolenie ludzi dobrej woli, gdzie ktoś chce w tym samym dniu spędzać z nami ten wyjątkowy dzień.
Obchody były też okazją do upamiętnienia działaczy ruchu ludowego.
Dzisiaj czcimy wszystkich działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy przez wiele, wiele lat kultywowali to święto, którzy walczali o wolność, o demokrację.
Bo komisja otrzymuje zbyt dużo uprawnień, które są w kompetencjach różnych innych instytucji. I myślę, że upominamy się o to, żeby była zachowana praworządność, żeby były zachowane
Pięknie się to zgrywa z tym, że kilka dni temu wreszcie po wielu, wielu latach Sąd Najwyższy zdjął wreszcie z Wincentego Witosa, wielokrotnego premiera Rzeczypospolitej, prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, hańbę procesu brzeskiego.
taka powszechna dostępność do właściwej organizacji.
Podczas przemówień i rozmów nie brakowało akcentów związanych z polityką, i tą lokalną, i tą centralną.
Polskie Stronnictwo Ludowe, które jest spadkobiercą idei Wincentego Witosa, upomina się o to, aby mocniej zadbać o rolników, którzy są niedoceniani, o również inne grupy społeczne i dziś też ja osobiście zachęcałem wszystkich tu zebranych do głosowania w jesiennych wyborach na trzecią drogę, jakim jest Polskie Stronnictwo Ludowe. Nie głosujmy na PiS, nie głosujmy na Platformę, wybierzmy głos rozsądku, partię, która będzie łączyć ludzi, nie będzie szukać zwady, nie będzie szukać konfliktów.
Politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego mówili o konieczności wprowadzania systemowych zmian w rolnictwie, bo ich zdaniem tylko w ten sposób można poprawić kondycję polskiej wsi.
Trzeba działać systemowo, z wyprzedzeniem, trzeba monitorować to, co się dzieje na rynku, co się dzieje na rynkach zagranicznych, co się dzieje na granicy, jakie są przepływy towarów, bo to, co się zdarzyło, jeśli chodzi o nadmierny import zboża, czy nadmierny import owoców, to było wszystko do przewidzenia. Trzeba po prostu być skutecznym w działaniach i trzeba mieć wiedzę, bo rolnictwo wymaga ogromnej wiedzy, nie tylko biologicznej, nie tylko chemicznej, bo to przecież biologia, chemia, nie tylko technologicznej, technicznej, maszyny, ale także ekonomicznej, ale także rynkowej, to, co się dzieje na świecie.
Plenerowa biesiada przyciągnęła wszystkie grupy społeczne.
Są strażacy z OSP, są koła gospodyń wiejskich, są pszczelarze, są rolnicy, są sadownicy, są samorządowcy. Otwarte spotkanie dla wszystkich po to, aby spotkać się, porozmawiać, świętować, bo święto ludowe ma z natury to, że oprócz tego, że w trakcie przemówień i całym tutaj spektrum przemyśleń, które są przekazywane o to, aby podziękować rolnikom, sadownikom za ich ciężką pracę, jak również upomnieć się o to, że są niedoceniani, jeśli chodzi o sprzedaż produktów rolnych.
Biesiadowanie w Rzeczycy połączone było ze zbiórką na leczenie Mateuszka Kuneckiego.
Jest to zbiórka ratująca życie Mateuszka, który urodził się z połową serduszka. W tej chwili przebywa w Centrum Zdrowia Dziecka. Walczymy o niego, walczymy dla jego rodziców i mamy nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. Mateuszek jest w tej chwili po 4 operacjach. Czekają go jeszcze 2 ciężkie operacje I mamy nadzieję, że te fundusze pomogą na to, żeby dziecko wróciło do zdrowia i mogło się cieszyć razem z rodzicami przebywaniem już w domu rodzinnym.
Jest zbiórka na Się Pomagam, www się Pomagam Mateusz Kunecki. Prowadzimy też zbiórkę na Facebooku, licytację dla Mateuszka Kuneckiego. Zapraszamy Państwa serdecznie. Grupa liczy 500 osób, rozbudowuje się, można wystawiać rzeczy, usługi, vouchery.
Organizatorzy zadbali także o jadło oraz o mnóstwo innych atrakcji.
Przygotowaliśmy dla wszystkich tutaj przybyłych kiełbaski gorące, kapustkę, pyszną młodą kapustkę. Przygotowaliśmy również taką biwakowatą część. Jest z nami koło łowieckie Bażant, są z nami ułani, gdzie można się przejechać fajnie koniem i jest to taka fajna atrakcja. Przygotowaliśmy również koła gospodyń wiejskich, włączyły się w organizację, więc są ze swoimi lokalnymi potrawami fajnymi. Jest z nami, są diabetycy, mogą zbadać poziom cukru, poziom ciśnienia we krwi. Są z nami dzieci ze szkoły podstawowej w Dwikozach, jak również cała dyrekcja. Jest z nami szkoła podstawowa w Gałkowicach, która będą dzieci też występować. Są z nami, a właśnie taką atrakcją dużą jest od 16:30 do 18:30 animatorka dla dzieci najmłodszych.
Marcel Rosiński, STV Info.